Premier Donald Tusk ostrzega swoich ministrów przed nagonką na lekarzy ze względu na ich zarobki, bo w ostatnim czasie, wtedy kiedy pojawiają się coraz większe problemy w służbie zdrowia, pojawia się krytyka lekarzy i pojawia się właśnie taka kwestia jak wyciąganie ich zarobków. I między innymi takie coś wyciągnęła pani minister zdrowia Izabela Leszczyna, która poinformowała o lekarzu, który wystawił fakturę na prawie 300 tysięcy złotych, tak miesięcznie. Miesięcznie w jednym miesiącu zarobił niemal 300 tysięcy pewien lekarz. I o to został zapytany premier Donald Tusk. A jak wiemy, Donald Tusk nie lubi takich trudnych pytań. On nie lubi, zresztą kwestia dziury budżetowej, którą mamy w Polsce i ona rośnie, pokazuje, że Donald Tusk nie lubi trudnych pytań, bo prawie żaden dziennikarz nie zapytał Tuska o dziurę budżetową, a przecież to on jest współodpowiedzialny za to, jaki jest budżet, nie tylko minister finansów. No i mimo wszystko ktoś się wychylił i zapytał Tuska o zarobki lekarzy. I Tusk powiedział tak. Jestem ostatnią osobą, która namawiałaby opinię publiczną, żeby komuś zaglądać do kieszeni wtedy, kiedy nie ma jakichś kryminalnych kontekstów. Pani minister Leszczyna jest ostatnią osobą, która by chciała budzić jakiekolwiek emocje, informując między innymi o zarobkach. Tak powiedział Donald Tusk. Oczywiście stwierdził, że system wymaga naprawy, że oczywiście zarobki bywają horrendalne, ale w przypadku lekarzy to jest zrozumiałe. I Tusk mówi tak. Wezmę na siebie polityczną odpowiedzialność za poważne i trudne rozmowy, które muszą doprowadzić do tego, żeby ten system w Polsce był bardziej zrównoważony. Ale żadnej nagonki na lekarzy i zarobki nie będzie. Osobiście bym wyrzucał każdego z rządu, kto by próbował tego typu emocje rozbudzać. Tak mówi Donald Tusk de facto, grożąc palcem swoim ministrom, wyrzucę was z rządu, jeżeli będzie nagonka na lekarzy. Nie ma być nagonki na lekarzy, jeżeli chodzi o zarobki, no bo rzeczywiście jakby mu się jeszcze lekarze zbuntowali, to szanowni państwo, to byłby całkowity już Armagedon i polityczne trzęsienie ziemi, a na które czekają na pewno politycy Prawa i Sprawiedliwości. Ale zobaczcie, tutaj mamy takie jedno zdanie w wypowiedzi Tuska, które jest charakterystyczne dla Donalda Tuska. To jest wypisz, wymaluj Donald Tusk w całej swojej osobowości. Pozwólcie, założę okulary, bo człowiek ślepnie. 4 dychy na karku i nic nie przeczyta bez okularów. Wezmę na siebie polityczną odpowiedzialność za poważne i trudne rozmowy, które muszą doprowadzić do tego, żeby ten system w Polsce był bardziej zrównoważony. Czyli Po prostu system Donalda Tuska. Wypisz, wymaluj, to jest Donald Tusk. Zapowiada, że coś zrobi. On na siebie, na swoją klatę weźmie odpowiedzialność za trudne rozmowy z lekarzami, a ostatecznie pewnie nic z tego nie będzie. Tak jak ze wszystkim. Ileż to razy już Donald Tusk coś zapowiadał, co on nie weźmie, co on nie zrobi, jak to nie będzie, na jakie to zmiany nie będzie. Kiedy mamy już sytuację trudną, sytuację gardłową, to właśnie wchodzi Donald Tusk na białym koniu, mówi, że coś zrobi, a pewnie i tak to wszystko będzie zamknięte na jego współpracowników, na jego ludzi i będą problemy i będziemy czekać na jakiekolwiek zmiany, a system rzeczywiście jest horrendalny. Ja też nie mówię, że powinna być nagonka na lekarzy ze względu na ich zarobki, ale jeżeli ciągle słyszymy, że są problemy ze specjalistami, że są długie kolejki do specjalistów, że jest to, tamto, że lekarze przyjmują i prywatnie, i publicznie, mieszają to, przyjmują kogoś prywatnie, konsultują, a publicznie robią mu operację, tak? No to jest wszystko patologia. Słyszymy o takich zarobkach, a jednocześnie niebawem mogą strajkować pielęgniarki i położne. Taka informacja do mnie, szanowni państwo, dotarła, że zapowiedź jest taka Ministerstwa Zdrowia, że nie będzie podwyżek dla pielęgniarek i położnych i one będą startować. Co mają mężczyźni i kobiety pracujące w tym zawodzie powiedzieć, kiedy zarabiają naprawdę dużo mniejsze pieniądze od lekarzy, są niezbędne w szpitalach, bez nich szpitale nie funkcjonują, a widzą, słyszą, że jakiś lekarz wystawia fakturę na 300 tysięcy złotych. Zapowiadany jest w takim razie też protest przed kancelarią premiera, przed Ministerstwem Zdrowia. Zobaczymy, co z tego będzie. Taka wiadomość do mnie dotarła. Więc jak widać, system jest chory, nie ma pieniędzy w NFZ-cie, nie ma pieniędzy w Ministerstwie Zdrowia. Donald Tusk kolejny raz zapowiada, że będzie coś robił, bierze na swoje barki odpowiedzialność i grozi de facto swoim ministrom, kiwa im palcem, nie będzie nagonki na lekarzy. Oj, źle to wszystko wygląda. Bardzo źle. Dajcie znać proszę w komentarzach, co myślicie o systemie zdrowia w Polsce. Do zobaczenia.